Hej, cześć, siemano, dzisiaj wam przedstawię mój aktualny komputer. Tutaj mam karteczkę, na której mam napisane, co ile mnie kosztowało. Komputer mnie kosztował e, praktycznie tysiąc siedemset złotych. E, był składany z części używanych. Komputer dobrałem pod siebie. Więc tak, płyta główna mnie kosztowała sto siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to płyta Acer z BIOSem od Gatewaya. Zasilacz Tagan I T Z osiemset watów e, za sto osiemdziesiąt złotych. Karta graficzna e, jest to Asus X F X e, Radeon i, e, R X pięćset siedemdziesiąt cztery giga dwieście pięćdziesiąt sześć bit za trzysta dziesięć złotych z kons-, z konserwacją. Obudowa S P C Silentium P C, ale zabijcie mnie, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Mam gdzieś w zakupach allegrowych. dwieście trzydzieści złotych kosztowała. Dyski S S D sto dwadzieścia giga Goodram, y, C L sto, sto dwadzieścia giga generacji trzeciej sto trzydzieści złotych. I dysk talerzowy Western Digital Caviar Blue pięćset giga. O pojem, no pojem już powiedziałem, pięćset giga za cztery dychy. Pamięć RAM cztery razy cztery giga sto osiemdziesiąt pięć złotych, taktowanie tysiąc trzysta trzydzieści trzy megahercy każda kość, łącznie szesnaście giga. Ładnie. Procesor Intel Core i pięć dwa tysiące sześćset. Taka ciekawostka i opowiem wam drobną historyjkę. No, jak zacząłem składać ten komputer, wsadziłem tu i piątkę dwa czterysta, którą kupiłem za jakieś dwieście trzysta złotych, tak mniej więcej. E, a dopłacając ileś tam, e, sto pięćdziesiąt złotych dopłacając, czyli no mi tu wyszło mniej więcej cztery stówki ten procesor. E, i do, dorzucając tam trochę grosze i dorzucając starą i piątkę, e, wziąłem i siódemkę od znajomego. Adapter U S B trzy zero na U S B dwa zero, siedemnaście złotych razy dwa, bo zamówiłem dwie sztuki. Przewody SATA trzynaście złotych. I jedyne, czego nie wymieniłem, to napęd, bo napęd jest ze starego kompa, jest to L G. Tak więc tak. Wejdźmy sobie we właściwości. I ko-, Intel Core i siedem dwa sześćset. Taktowanie trzy i cztery, y, normalnie, trzy i siedem w trybie boost, szesnaście giga ramu. Tutaj mam sterownik, y, z podpiskiem złym, ale tym się nie przejmujcie, bo ja z tego nie korzystam. Y, tutaj A M D Crash Defender. Y, To też niepotrzebne. Wszystkie gry, które ja potrzebuję, mi działają. Net śmiga. Bardzo szybki komputerek, jak widać. Facebook. O L X. Wszystko zasuwa. Wezmę jeszcze, wejdę wam pokażę indeks wydajności. Smac? Czemu mi tu indeksu nie pokazuje? Ej. Złodzieje. Indeks mi zawalili. <laughs> Widzicie, indeksu mi nie pokazuje. Nie wiem czemu, ja jestem ciekaw. Eee, także komputerek złożony za tysiąc siedemset złotych plus minus. Mm, fajnie wyszedł. Fajna obudowa, dosyć budżetowa, ale y, nie sprawia wrażenia, jakby miała się po pięciu minutach rozpaść. E, dosyć fajnie mi się udało tutaj wszystko poukładać w środku. E, myślę, że to będzie na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć, siemaneczko, na razie.